Chciałbym Was powitać w pierwszym materiale, jaki zdecydowałem się nagrać. Eee, to może tak pokrótce coś powiem. Dlaczego, co i jak mnie to skłoniło. Otóż od lat zajmuję się autohandlem, handluję samochodami, wykonuję ten znienawidzony przez Polaków zawód. Eee, I tak pomyślałem, że kurczę, tyle ludzi szuka, tyle ludzi pyta, nie wie jak, co, porównują jedne samochody do drugich, modele, nie wiedzą, czy chcą kupić taki, czy siaki, przyjeżdżają, oglądają na placu, przymierzają się. Pewnie jak najbardziej to się nigdy nie zmieni, aczkolwiek chciałbym Wam trochę poopowiadać, jak to z mojej perspektywy, czyli handlarza, który podchodzi do samochodów troszeczkę bardziej bez emocji niż zwykły użytkownik. E, aczkolwiek handel autami, auta, motoryzacja sprawiają mi dużo radości i uwielbiam sobie pojeździć fajnymi samochodami. O tyle no trzeźwiej patrzę. Nie podniecam się, czy to jest Mercedes, czy B M W, czy taki model, czy siaki, czy silnik siaki, czy owaki. Tylko chcę Wam opowiedzieć, jak ja to w miarę obiektywnie widzę w porównaniu z innymi podobnymi autami, jakie miałem, czy warto, czy nie warto, czy może warto się zastanowić nad czymś innym. Także parę zdań Wam powiem na temat każdego auta. Nie jestem jakimś petrolheadem, nie znam wszystkich wykresów na pamięć, przyspieszeń, cudów, wianków, oznaczeń silników i tak dalej. To niestety tego Wam nie powiem. Mogę Wam powiedzieć z mojego doświadczenia, co mi się dobrze handluje, czyli co ludzie lubią kupować, co się w miarę psuje, co się w miarę nie psuje, co Wam polecam, czym się zawiodłem, ee, co mnie zaskoczyło. Ee, I zaczynamy od auta ciekawego, bo to jest B M W E dziewięćdziesiąt dwa, czyli powiedzmy, że omówimy sobie dzisiaj e, samochody coupe. Porównamy, parę słów Wam powiem, jak ja to widzę. Samochody coupe to od powiedzmy tam trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy, bo taką E dziewięćdziesiąt dwa e, z dwulitrowym dieslem kupicie za trzydzieści tysięcy to spokojnie. E, No ale i możecie wywalić pięćdziesiąt, jak będziecie chcieli jakieś tam trzylitrowe biturbo w benzynie. Już nie mówię o M-kach, bo to już jest inna bajka. E, także tutaj wam powiem parę zdań. Akurat tym, czym dzisiaj jedziemy, to jest B M W trzysta trzydzieści D, czyli prawilny trzylitrowy diesel od B M-ki. No już nie taki prawilny, bo te nowsze już nie były tak szanowane. dwieście czterdzieści pięć koni w X-Drive'ie, więc się dupą tak za bardzo na boki nie pokręci. No ale nie ma co narzekać, auto robi robotę, przyspiesza jak należy, jest fajne. E, i, i dla młodego człowieka mogę, mogę polecić. Ale co mamy tutaj do E dziewięćdziesiąt dwa? Podstawową konkurencję, no Mercedesa C L K, Audi A pięć, mamy jakiegoś Peugeota R C Z. Mm, cóż tu jeszcze może mi wpaść do głowy z takiego coupe fajnego? No mamy jakieś tam jeszcze, no Peugeota czterysta siedem w coupe, to już nie będziemy porównywać, bo to jest archaik. Yy, aczkolwiek w dwa tysiące siódmym roku i szło czterysta siedem w coupe, i szło E dziewięćdziesiąt dwa, i szło C L K, więc w sumie można by go było też tam wrzucić do wora, ale to już w ogóle nie ma, nie ma podjazdu ani do, do, do C L K, ani to do B M ki, do A pięć tak samo. Co wam mogę powiedzieć, co na plus dla B M ki z tych wszystkich aut, które wymieniłem? Eee, według mnie prowadzenie. Prowadzenie jest spoko, trzyma się bardzo dobrze. Eee, I druga rzecz, którą na pewno, na pewno będzie rozwalało konkurencję, to jest spalanie. Tu mamy trzylitrowego diesla, ja tym dieslem trochę polatałem.
Ogłoszony
E, I to auto naprawdę pali siedem osiem litrów ropy. Także no ciężko będzie znaleźć coś, co wam zapewni podobne wrażenia z jazdy przy takim małym spalaniu. Biorąc pod uwagę, że to jest automat z łopatkami, że to jest X-Drive, mm, gdzie też tam no, dodatkowy dyfer, jak gdyby troszeczkę tego paliwa więcej zabiera, tak, bo ma jakieś tam swoje opory. E, także na pewno jeżeli będziecie chcieć auto ekonomiczne, które nie będzie dużo palić, spokojnie B M-eczkę możecie brać, bo czy dwulitrowy diesel N czterdzieści siedem, czy trzylitrowy diesel M pięćdziesiąt siedem, czy trzylitrowy diesel N pięćdziesiąt siedem, mam nadzieję, że się nie pomyliłem, miałem nie gadać tych oznaczeń silników, ale dobra, niech będzie, że coś tam powiem. Te wszystkie silniki mało palą.
No benzyny, no to już inna bajka, tak? Aczkolwiek te trzylitrowe benzyny w tych E dziewięćdziesiąt dwa to też już nie były takie super, bo no bo tam te common raile, bezpośrednie wtryski paliwa, cudawianki, to też już nie było takie super jak te wcześniejsze konstrukcje, aczkolwiek całkiem fajnie. E, dlatego to na pewno spalanie w porównaniu z konkurencją myślę, że na korzyść B M-ki. Wykonanie myślę, że też, aczkolwiek no Audica jest wykonana też dobrze. Też dobrze, może i nawet lepiej. Tak sobie nie mogę teraz w głowie tego odnaleźć, ale może i nawet trochę lepiej. Tutaj nic nie trzeszczy, nic nie puka, nic nie stuka, nic nie dzwoni, jest całkiem spoko, auto jest stare i, i już miałoby prawo, tak? E, także tu to wykonanie jest ok, ten materiał czuć, że jest no, trochę wyższej klasy powiedzmy niż w jakichś tam francuskich autach e, czy włoskich. O, jeszcze z Brerą moglibyśmy to porównać. O, Brera też bardzo fajny samochód, też wam polecam. Może kiedyś nagram, jak mi wpadnie w ręce. Bardzo fajny, też ekonomiczne w miarę diesle, aczkolwiek diesel słabszy, a więcej palący w Brerze. Ale auto naprawdę ciekawe, warte uwagi i na pewno tańsze niż E dziewięćdziesiąt dwa. Dlatego też można rozmyśleć i nie bójcie się, nie bójcie się Alfy, bo to nie jest wcale zły samochód. To jest naprawdę dobre auto, to są wszystko bajki, to o jeżdżeniu na lawecie to, to są bajki i wcale się to źle nie, nie sprzedaje. sto pięćdziesiąt dziewięć to sprzedałem w życiu większej ilości. Sam miałem jakiś czas taki samochód i kurna, to była zajebista fura, no nie ma się czego przyczepić. To było auto naprawdę, które mnie nie zawodziło i jeździło i spoko, naprawdę spoko. Trochę je teraz tam nadgryza ząb czasu, ale no ale to jak wszystko. Eee, ale wróćmy tutaj do, do tego, do tego porównania B M-ki do innych aut. Komfort. Komfort niezły, wsiadanie niezłe, jak na kołpę, wcale nie tak nisko, wcale się tak bardzo nie wpada. Fotele wygodne, tutaj sport size z pompowanymi plecami. No nie jestem jakiś może wybitnie duży, ale nie jestem też jakiś mały. Dla mnie trochę ciasno w plecach. No trochę potrenowałem w życiu te plecy. Nie jakoś specjalnie, ale trochę już mi jest ciasnawo w plecach. Także jak ktoś jest mocno rozbudowany w plecach, no to te fotele sport size'owe to tak bym powiedział średnio, bo będzie was to męczyć. Eee, co tam jeszcze?
Komfort niezły, w Mercedesie trochę lepszy, bardziej pływający. No ale Mercedes będzie bardziej dla emeryta, B M K bardziej dla młodego człowieka, tak z samego założenia. Co do awaryjności, kosztów, koszty napraw tych wszystkich kupet są podobne, bo to nawet jak sobie kupicie R C Z, to tam też to troszeczkę będzie więcej kosztować, więc, więc no kupując takie troszeczkę ciekawsze kołpę, no musicie się liczyć z tym, że troszkę więcej pieniędzy to będzie wszystko kosztować. Eee, tutaj akurat W dziewięćdziesiąt dwa, o, będzie teraz przejeżdżał fajny Mercedes w Nadsterze. O, też jedzie sobie jakiś pan Merolem. Fajnym, fajnym. Podoba mi się, ale nie mam, to wam nie nagram nic na, na temat takiego auta. Eee, więc tak szybko podsumowując, bo już pierdzielę tutaj chyba z piętnaście minut i końca nie widać. Eee, jak macie cztery dyszki, trzy dyszki, pięć dyszek do wydania na kupetę, pomyślcie o E dziewięćdziesiąt dwa, eee, pomyślcie o Brerze, eee, pomyślcie o R C Z, tylko nie kupujcie go w benzynie, bo to będzie dla was tragedia. A nam te jeden sześć T H P to jest masakra, to już nawet, nawet mi się nie chce gadać na ten temat. Eee, no i co? Na pewno, a, na pewno na moich filmach nie uświadczycie żadnej reklamy, bo ja sobie ze sprzedawaniem aut radzę doskonale, więc nie będę wam tutaj, że tak powiem, spoilerował i polecał moich samochodów, które mam. Eee, nie będę wam przedstawiał ofert cenowych i tak dalej, bo to nie o to chodzi, ja to nie po to robię, żeby sobie tutaj nabijać sprzedaż i ktoś mi to później wyżygiwał, że o, żeś se kanał założył, bo chcesz więcej autek sprzedawać, bo ci bida do dupy zajrzała. Nie, po prostu, po prostu tak sobie wymyśliłem, że w kółko mam jakieś inne samochody i fajnie by było się z ludźmi podzielić jakimiś tam spostrzeżeniami. Jest tych aut tyle teraz, że naprawdę ludzie sami nie wiedzą, a jak macie się przejechać i, i naoglądać, to ja wam troszeczkę zawczasu powiem, że jak szukacie czegoś bardziej ekonomicznego, no to E dziewięćdziesiąt dwa. Jak szukacie czegoś wygodniejszego na długie trasy, to pomyślcie o Mercedesie. Jak szukacie czegoś nietuzinkowego, fajnego, ale boicie się trochę awaryjności, to ja wam rozwieję te wątpliwości i powiem wam, że bierzcie sobie Brerę, bo to wcale nie jest awaryjny samochód i dużo tańszy niż ten, którym dzisiaj jeździmy. E, także gdybyście mieli jakieś pytania, ja też jestem otwarty, możecie pisać. Eee, postaram się wam parę zdań powiedzieć na temat każdego samochodu, odpisać, jak będę miał czas oczywiście, bo to różnie z tym czasem bywa, i rozwiać jakieś wątpliwości. Jak będę miał jakieś autko, gdzie na pewno jakichś tam silników się nie bierze, bo to są później problemy, to też wam powiem.
Tutaj w B M C. No różne są opinie o tych trzylitrowych dieslach, o tych dwulitrowych dieslach. Nie ma się co bać. Rozrządy się wymienia jak wszystko. Tak to te auta jeżdżą i nie ma co płakać. Także trzymajcie się. Zapraszam Was następnym razem, żeby posłuchać mojego pierdzielenia bez sensu. I tyle. Na razie, cześć.